Siemanko, z tej strony BONDEK Pro, to kolejny odcinek z Brawl Stars na tym kanale. I w tym odcinku, widzowie, jak klikniecie subskrypcję, to ja otworzę tego megaboxa i dzwoneczek, żebym ja zamknął oczy za 3, 2, 1! No. A cholercia, jak zawsze nic. Ale dobra, widzowie, zostawcie subika z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę, udostępnijcie tam swoim znajomym. W komentarzu napiszcie słowo salto, dlatego że się nauczyłem salta, więc napiszcie salto. I dzisiaj będzie jeszcze jeden odcinek z Brawl Talka, bo słuchajcie, widzowie, za chwilę będzie Brawl Talk. I teraz też wbijemy sobie wyzwanie rocznicowe na moim głównym koncie BONDEK Pro. Spójrzcie, widzowie, sami. To jest 3.5? O co kaman? Dobra, dobra, widzowie, to będzie zarąbiste, zarąbiste, po prostu zarąbiste, kurde, banan. Co się dzieje? Nie, gdzie no. No właśnie, ja na tych kontach nie podblokowywałem tych gorszych rzeczy. Wydaje mi się, że nawet, że na koncie Halt nie odblokowałem, nie odblok... Dobra, nie wiem, nie odblokowałem Pinpaka, to może nam dropnie jakaś kozacka emotka. Zarąbista. Tak jak zarąbiste. Tak, nie odblokowałem Pinpaka. I co? Do Żelki, do Jackie, do Colta ładnie. Dobra. Z poprzednich odcinków, widzowie, wiecie, że na tym koncie nam dropnęła Rosa. W sensie Jackie. Ale dobra, no nie ma co tracić czasu. Gramy na wyzwaniu rocznicowym o Megaboxa. Ile już wygrałem? Teraz będzie kolejne 150 żetonów, a za to był Megabox, no i jak zawsze nic. A to by był Megabox, a to by był skin. No dobra. Kurde, walić to. I gramy dalej w ogóle. Przy darmowego Megaboxa, fajnie. Ale Piperka w sumie jest na to zarąbista, więc jednak ją wybiorę. Tylko fajnie, żebyśmy mieli na przykład takiego Spike'a, bo Spike na to jest zarąbisty. Fajnie, dobra, weźcie, mamy Spike'a? Mamy Amberkę! Amberkę mamy! Jaka beka? Amberka jest zarąbista też. O nie, Amberce nie dodali tej animacji. No, jaki ten kiełek ma zarąbisty Star Power, no.
O! Dobra. No nie, naprawdę. Ten gadżet Nani, ten po prostu wkurzający gadżet Nani. O kurde. Dobra, może się uda. Już dwa razy przegrałem. No nie, naprawdę przegraliśmy. Z Amberką. Dobra, biorę Nani w sumie. Bo czemu by nie? Gdzie jest Nani? Najwyżej kupimy jeszcze Big Boxa, ale ja chciałbym to wygrać dwie gierki tu. Dobra. No nie. Mam Tika po prostu w składzie. Bo Tik jest beznadziejny. On już zginął, no. I Dynamike pewnie też zginął. A Dynamike to ogarnia jakoś. No nie, bo ta Piperka też jest zarąbista na tą mapę. Dobra. Biorę sobie tą tarczę cholerną. Ej, dobra. Włazimy tu. Bierzemy tego pipa.
Ej, dobra. My to wygramy. Tak miałem rację, biorąc Nani, no. Że to jest zarąbista postać. No siema. <laughs> Jaka beka! Nie zabiłem tego, którego chciałem, ale <laughs> zabiłem, więc to to samo <laughs> jak lol. 150. Jeszcze teraz wygramy i mamy widzowie Megaboxa. O, Mati 3 gra. Ile w ogóle? Ej, jakich on ma? Nie ma żadnego mityka. Dobra. On jest w naszym klubie. Dołączajcie do naszego klubu. Nie mam pojęcia, kto to jest. Jak się nazywa? O, ten chłop. Przecież on już odszedł, ale nie mam pojęcia, kim on był. Czy to był mój widz? Ale dobra. Lecimy. Oni Spike'a mają. Oni mają Spike'a, a my Dynamike'a. Dynamike ogarnia. Ej, jaki ze mnie koks. Dobra. Dawaj tu do mnie, Spike'u. O! No i proszę, o. Zniknęli, gdzieś poszli już sobie goście. Dobra. Pięknie. Ja żyję, ja żyję, ja żyję. Ja przeżyłem to. Łapa w górę musi być. Kciuka dawajcie łapę. O nie. Piękny hit Dyna. Dyna zrobił pięknego hita, Dynamike. O. Ja mam 5 gwiazdek. Siema. Dobra, Spajka nie ma, Spajka nie ma. Spajka nie ma.
Dobra, mamy Megaboxa, XD, mamy Megaboxa. To była piękna giera. I co my teraz mamy? Zadymę, to widzowie, możemy to wygramy. Bierzemy sobie jak... Bierzemy Franka i gramy z tymi Star Powerami. On ma ten zarąbisty Star Power. To my wygramy to. Wystarczy pokonać przeciwnika. Pyk. Dawaj. Muszę mieć ulta. Dobra. Lecimy dalej, widzowie. O, on ma to? Taką emotkę. Dobra, soczek. Dobra, dobra, dobra. Mamy to, mamy! Jest gol, widzowie, jest gol! Jest gol! Może pierwszy raz to wygram. Takie wyzwanie. Siema, siema, siema. Dobra, soka mam. Dobre, dobre, Dynamike. Ale dobra, ja przegrałem. Zginąłem w sensie. Wygra? On? Bula? Mam bula? Mam bula, mam bula! Dobra, kolcik boom. Kolcik dostał booma od Dyna. Majka. Nie, Dyna, rzucaj ulta! Jest! Co jest? Ale zarąbisty. No jakiś problem, panowie? Jakiś problem macie? Kurde. Lagi! Jest! Mamy gola.
Gwiazda gry. Ale zarąbisty meczyk. Ej, pakiet odznak. Dawaj do legendy, dawaj do Sandy. Do Shelly, no. Do Penny i do Broka, no. Dobra, mam 2000, to kupimy sobie za chwilę to. O, będziemy Sandy mieli na Star Powerze. Błagam, abym ja to wygrał, te dwa mecze jeszcze. Widzowie, ale to będzie zarąbisty odcineczek, będzie mega opening. Muzyka. 3 megaboxy dzisiaj prawdopodobnie będą. Elo, elo. I kto mi to coś mówi? Lepiej ze mną, widzowie, nie zadzierać. Chodź tu. Dobra, to teraz wiem, że już trzeba uważać. Dobre. <laughs> Jaki noob. No nie, Nita. Lagi. Dobra, Edgar. Edgar. Pyk, pyk. Jest! Best Kid jakiś strzelił gola. Dobra, zarąbiście. Zarąbiście. Dobra, dawaj go nitka. Dawaj go nitka. Mamy nitkę, mamy nitkę w składzie. Ale to jest zarąbisty. Po prostu Frank jest zarąbisty na tą mapę. Teraz wystarczy to utrzymać. Gramy na czas, gramy na czas. Jaki chłop po prostu. O! O i wygraliśmy, no. No i wygraliśmy, no. 2-0. 2-0, drugi mecz taki. Jeszcze jedna wygrana i mamy megaboxa. Jeden win. Jeden win, widzowie. Jeden win i ja po prostu będę wrzeszczał. A co jeśli będą jedynki w tym megaboxie? Co jeśli mi legenda dropnie? Albo choćby mityk. To będzie takie rzadkie przecież. A za chwilę spróbuję tą inną emotkę, bo ja mam dwie.
Wkurzający Barley. Jeśli ja to przegram, to ja się po prostu zamorduję. Nie! Oni strzelili nam, oni mają taki zarąbisty składzik. Dobra. Kurde, no my to przegraliśmy, no. Jeśli ja to przegrałem, to się zabiję. Ja się zabiję. A jeśli to wygram, to też się zabiję. No nie. Dobra, warto by tu chociaż obronić się, no, no dawajcie. Musimy to wygrać. Win! Nie, czemu? No Boże, przegraliśmy to. No nie ma opcji. Przegraliśmy to. Dobra. Pyk. Pyk. No nie, przegraliśmy. Dobra, nie warto się poddawać. Nie możemy tak mówić, widzowie. Trzeba to jakoś rozegrać. Nie, Bibi, dawaj. Jeśli naprawdę ja to przegrałem. No nie. Nie no. Przegrałem, nie. <laughs> Za co? No i to naprawdę była ostatnia szansa na tego megaboxa. No nie, no to już się nie uda. Więc widzowie, słuchajcie, musimy zrobić tak. Mamy postać! Squeak! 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 Mam nowego zadymiarza! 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 Mam Squeaka! Mam Squeaka! Mam Squeaka! Mam Squeaka! Mam Squeaka! Co się stało? Co się stało? Co się stało? Mam Squeaka! Co? Co?
Nie wierzę, mam Squeaka, nie wierzę! Mam Squeaka! Mam Squeaka! Co? Co się stało? Widzowie! Aha, nie wierzę, nie wierzę! Mam Squeaka! Mam Squeaka! Squeaka. Nie wiem, jak to się pisze. A kurde! Mam Squeaka! I co się stało? Squeaka. A. Co się stało? Co się stało? W tym co się stało? Sandy mam na Star Powerze Squeak mi dropnął. Co jest? Co jest? Widzowie, mam Squeaka. Jaka beka, jaka beka, mam Squeaka, mam Squeaka. Co się stało? Mam tą kozacką, zarąbistą postać. To nie, no nie wierzę, no. A on jest zarąbisty. Co się stało? Co jest? Po prostu mityk mi nagle tak dropnął. Co? Mam Squeaka? Nie wierzę. Mam żelatynę, mam żelatynę. Dobra, nie żyję. A dzięki, działko Jessie. Jaka beka, jaka beka. Trafiłem Squeaka. Ej, co? Co? Co jest, widzowie? Dobra, słuchajcie, z tego odcinka to by było na tyle. Wielkie dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.